Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o łańcuchu świetlnym zasilanym bateryjnie. Uważam, że wprowadza super fajny klimat wieczorem do wana. Już Wam wszystko pokazuję. Łańcuch świetlny, ten, który tutaj sobie rozwieszam, jak widzicie, niewielkie żaróweczki, wszystko zasilane trzema paluszkami AA, kupione w Juli, 36,99, długość 2,1 metra. Opakowanie wygląda następująco. Jak widzicie, też ochrona IP44. Ja używam to czasami wieczorami, żeby wprowadzić super klimat, bo te lampki są i kolorowe, i mają ciepłą barwę. Generalnie jest 5 trybów świecenia, czyli mogą być cały czas włączone barwa ciepła, może ta barwa ciepła migać, mogą być kolorowo z barwą ciepłą, albo tylko kolorowe na stałe, albo kolorowe migać. Długość łańcucha 2,1 metra. Tych światełek, żarówek, punktów świetlnych jest 15. Ja do podwieszania wykorzystuję magnesy neodymowe. Poświęciłem im inny film. To jest kolejne ich użycie. Jako że tu mam sufit z PCV, więc musiałem go jakoś przymontować, więc wykorzystuję, że tu są główki wkrętów i dzięki temu w zależności od dnia mogę sobie porozwieszać, jak tylko mi się żywnie podoba te lampeczki, bo tych punktów mam sporo. Tutaj, tutaj, tutaj. Więc jakby kolejny przykład, że magnesy <laughs> neodymowe w kamperze spełniają się, mają dużo funkcji. U mnie tak samo tutaj magnesy neodymowe pomagają mi bardziej dopasować zasłony, jeżeli jesteśmy gdzieś, gdzie nie chcę, żeby było widać, że nam się świeci światło wieczorami. Akurat teraz to nie ma żadnego znaczenia, jestem w przepięknym miejscu, Wam pokażę. Słuchajcie, to jest mój widok. Ja wiem, że jest o lampkach, ale pokażę Wam, patrzcie. Budzę się rano i widzę coś takiego. Genialny widok. Alicante jest zaledwie 15 km w tamtą stronę. To jest grota świętego Pascala Bailona. O tym miejscu poświęciłem inny film. Jeśli Was interesuje to miejsce, podlinkuję w opisie link do tego filmu. A wracając do światełek, cena 36,99 w markecie budowlanym Jula, na julapl też możecie kupić. Jestem zadowolony, akurat są święta, więc sobie to włączamy i mamy Bardzo przyjemny klimat. I to tyle. Krótki filmik o łańcuchu świetlnym. Ja chciałem się nim pochwalić. Może Was też zainteresuje takie źródło światła. Jestem zadowolony. Jak mówię, 3 paluszki AA, więc nie zużywam dodatkowo prądu z mojego przenośnego banku energii, tylko mam tutaj niezależne <laughs> źródło zasilania do tych lampeczek. Super robi klimat wieczorem, więc chciałem pokazać, że taki łańcuch świetlny jest do kupienia teraz w jula.pl. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się. Pozdrawiam, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Tutaj jeszcze szczegóły. Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.